Jesteś po najlepszym lecie w karierze. <laughs> Pierwszym tytule Mistrza Polski, czekałeś długo i wśród wytłumaczeń tej twojej dobrej letniej formy pojawiło się, że wreszcie potrafiłeś się naprawdę wyluzować. Czyli to jest coś, co brzmi zupełnie odwrotnie niż pewnie kibic by się spodziewał po tobie. Tak?
No dokładnie, dokładnie, odwrotnie. Ale to udało mi się faktycznie zrobić, że po prostu zawsze żyłem skokami, zawsze te skoki po prostu były do mnie jak pewnego rodzaju nałóg. Nie potrafiłem czasami przestawać myśleć, szczególnie po gorszych skokach. Przyjeżdżałem do domu, no to cały czas gdzieś w głowie miałem skoki, skakałem. Zima właśnie dużo dała mi po dupie, <laughs> można tak powiem. I tam od Lahti właśnie, z Lahti do Kuopio, tak miałem takie kilka właśnie takich przemyśleń, też z trenerami pogadaliśmy. No i od tego czasu tak zacząłem próbować się od skoków oduzależniać, tylko po prostu jak jestem na treningu, robię swoją robotę, a poza już nie, także od tego czasu coś tak ruszyło w tą lepszą stronę i jak jestem w domu, to po prostu jestem w domu, a nie na skoczni <laughs> cały czas.
No właśnie, bo twoje postrzeganie jest takie jak od dyżurnego wesołka skoków i gdyby ktoś miał powiedzieć tak, nie znając kulisów, to twój zapał do treningów pewnie by cię umieścił najniżej na skali całej kadry, a tymczasem ci, którzy cię znają, mówią, że jak przyjeżdżacie, dotychczas tak było, przyjeżdżaliście w jakieś miejsce, chłopcy już szli do pokoju, a ty myślisz, ja to jeszcze potruchtam, ja to jeszcze sobie sztangę podniósł, a może się przebiegnę.
No dokładnie, dokładnie tak zawsze było. No i w tym kierunku też się trochę zmieniłem, już nie ma czegoś takiego, że czasem był trening, a ja po tym treningu jeszcze dokładałem sobie dodatkowy trening. To teraz po prostu jest ten trening tyle, ile ma być. Resztę po treningu po prostu o nim staram się nie myśleć. Wiadomo, że to czasem nie wychodzi, bo czasem jak ciutkę gorsze skoki, no to gdzieś tam one cały czas w głowie siedzą, się chce analizować, ale wtedy trzeba po prostu coś zrobić, żeby po prostu się odciąć od tego.
Byłeś najpierw uznany, powiedzmy, za winnego drużynówki w Soczi, niepowodzenia. Teraz byłeś w lecie liderem kadry wynikowo w Grand Prix, a zimą co masz zamiar zrobić? Jak skoki tobie dały po D, to teraz ty dasz po D skokom?
No, dobrze by było. No, na pewno będę się starał Podejść do zimy z takim samym podejściem, jak przeskakałem całe to lato. A czy mi się to uda, to na pewno będzie do mnie w pewnym sensie jakieś takie wyzwanie, bo wiem, że nie zawsze się skacze dobrze, nie zawsze się skacze super, czasem są gorsze dni, gorsze skoki. I w tych momentach właśnie trzeba się po prostu odciąć i umieć nie myśleć o tym, a przyjść z kolei na następnego dnia i znowu robić swoje to, co się umie. I to jest na pewno trudne do zrealizowania, ale postaram się to zrealizować w tym roku.
A jakiś taki konkretny cel masz przed sobą?
To jest właśnie mój cel. <laughs> To jest właśnie mój cel, żeby po prostu podejść do zimy tak samo jak podeszłem do tego lata, czyli z takim no większym można powiedzieć luzem, że skoki żeby nie były po prostu do mnie najważniejsze, ale żeby były i żeby były dobre, także to
Czyli bez żadnej obsesji wyniku, tak? Żadnego miejsca w generalce?
no,
Powiedz.
wiadomo, że <laughs> każdy chce wygrać, nie? I ja też, ale no, moim takim może wynikowym celem ta dziesiątka by była Pucharu Świata, jako całokształt, bo wiadomo, że są różne zawody, mogą być lepsze, gorsze, ale do tej dziesiątki Pucharu Świata na koniec, żeby się dostać, to naprawdę trzeba skakać równo, dobrze, stabilnie przez cały sezon i to jest do mnie taki cel wynikowy.